Uwielbiam czupa czupsy. Ja też, zwłaszcza gdy jest ich 10. Ojej! Nie macie ich za wiele, co? Ha, no cóż, bywa. Wednesday, zaczynaj pierwsza. O rany, jak mam się pozbyć opakowania? Powiedziałam, znikaj. Ach, możesz mi pomóc? Nie podobają mi się te lizaki. Mike, rozpakujesz go? Pewnie, to łatwe. Chociaż nie za bardzo. Przykro mi, Wednesday. Rączko, zajmij się tym czupa czupsem. Dobra robota.
Thanks. Bye-bye.
Dobra, pora go spróbować. Całkiem niezły. Skończyłam. Daję mu 10 na 10. Dobra, teraz moja kolej. Nareszcie. Te czupa czupsy są takie słodkie. I mam genialny pomysł. Wsadzę je wszystkie do specjalnej torebki i rozbiję.
Come on!
O, Mike, co ty wyprawiasz? Czy to jakiś nowy lifehack? Babciu, zrobiłem słodką posypkę. Zanurzę w niej swojego lizaka. Teraz smakuje o wiele lepiej. Ale super! Totalny odlot! Pycha!
Oh my God!
Ale dobre! Babciu, spróbuj swoich lizaków. Masz rację, wnusiu. Ale od którego by tu zacząć? Co? Odkurzacz? O! Ojejku! O, babciu, ale masz śmieszną minę. Patrz na swoje włosy. Babci to się w ogóle nie podoba. Chciałem ci tylko pomóc. Co tu się dzieje? O rany, masakra. Dzięki, wnusiu. Te lizaki są bardzo dobre. Muszę spróbować ich wszystkich. Wow! Ja też chcę trochę. Ty już zjadłeś swoje. Teraz kolej babci, żeby delektować się tymi pysznymi czupa-czupsami. Ojej, chyba utknęły mi w buzi. Mike, pomóż mi proszę. Błagam cię, proszę. O! Ups, chyba trochę przesadziłem.
Oh my God. Zdecydowanie! Będę jeszcze potrzebowała swojej szczęki. Ale te lizaki są bardzo smaczne. Zjem jednego naraz. I jeszcze jednego. I jeszcze ostatni.
Oh.
Brawo, babciu. Świetnie sobie poradziłaś.
Yes!
Super. Jedno ziarenko kukurydzy i to wszystko. Czy to jakiś żart? A babcia ma 7, 8, 9, 10. O! O wow! To jest dopiero porządna porcja. Czekaj, Mike. Musisz uważać. I tak w ogóle to Wednesday jest pierwsza. Nie mogę go rozgryźć. Jak to się je? Chwileczkę. Dodamy tu trochę ognia. Super. Teraz to co innego. Mam popcorn. Idealnie. Teraz spróbujemy. Babciu!
Oh my God!
Nie musiałaś tego robić. Wielkie dzięki. Teraz twoja kolej. Dobra, mam tu moje żelazko. O, naprawdę świetnie wyglądam. Ojej, jakie gorące. Pora zrobić trochę popcornu. Układamy ziarenka na żelazku. I gotowe. I mamy pyszny, gorący popcorn. Fajnie, prawda? Babciu, ale super. Teraz twoja kolej, Mike.
Bingo!
Ja też mam pomysł na szybkie przyrządzenie popcornu. A właściwie to mam specjalną maszynę do popcornu. Teraz mogę zrobić tyle porcji, ile chcę. Super! Jest taki pyszny.
What's the matter with you?
O nie, Mike! Nie rób tego!
Oh my God.
Ojej, to naprawdę kiepski pomysł. Maszyna na pewno się zepsuje. O, Ale ekstra! Patrzcie, ile mamy teraz popcornu! Wow! Częstujcie się! Starczy dla wszystkich! Czy to guma? Jedna guma jest super, ale 10 to o wiele lepiej. Patrzcie na tę mega wysoką wieżę z gum! To szaleństwo! Babciu, zaczynaj. Jestem głodna. Cóż, mam tylko jedno opakowanie. Jest takie różowe i śliczne. Całkiem niezła. Możesz zaczynać, Wednesday.
Oh my.
Jeszcze nie skończyłaś. Ojej, faktycznie. Dobrze, zjem je wszystkie z przyjemnością. Patrzcie, babcia zaraz nadmucha balona. Ups, skończyłam. Najpierw chcę się pozbyć wszystkich opakowań. A teraz zrobię sobie jedną wielką gumę. Tak, wygląda idealnie. Ale to nie wszystko. Patrzcie na to. Zrobię z tej gumy nitki makaronu. Tak, świetnie. Kręcimy. I wychodzi piękny makaron. Wow, Mike, patrz na to! Wednesday wpadła na świetny pomysł. Dobra robota. A ta świnka jest bardzo śmieszna. Tylko spójrzcie. Dobra, pora spróbować mojego gumowego makaronu. Jest idealny. Dobra, Mike, twoja kolej. Hurra! Ale... O! To był kiepski pomysł. Zaraz to pozbieram. Dobra, to zaczynam. Ciekawe, jak wielkiego balona dam radę nadmuchać. Wow, ale ekstra! Zaraz nadmucham następnego. Można się nim nawet pobawić. Wow, to naprawdę fajna zabawa.
Oh my God.
Mike, wow! Tak, mam mega fajny pomysł. Mogę zbudować cały domek z tych małych balonów. Wow! Patrzcie na to!
Ups. Ojej, chyba lecę do góry. Na pomoc! O nie!
Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz.
Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków.
Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie, z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji, mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale.